Co robić w ogrodzie i co siać na rozsady w lutym? O tym będzie ten odcinek. Zapraszam do oglądania. Dwie rzeczy jako pierwsze powinny być poruszone w tym odcinku, co robić w lutym. Pierwsza rzecz była powtórzona ze stycznia, czyli robimy analizy gleby. Musimy się dowiedzieć, co musimy uzupełnić, jakie składniki pokarmowe w glebie. Nie działajmy na ślepo, nawozy są zbyt drogie. Druga rzecz, mówiona pierwszy raz w lutym, a powinna być już mówiona w zeszłym miesiącu, czyli załatwiamy sobie szczepienie na odkleszczowe zapalenie mózgu. O tym się w ogrodnictwie mówi bardzo mało. Ogrodnicy mają kleszczy w sezonie bardzo dużo. Mnie w tamtym roku tknęło i zrobiłem sobie tę pierwszą dawkę w momencie, kiedy miałem kleszcza pod powieką przy oku. To już naprawdę mnie tknęło. Robicie sobie pierwszą dawkę, idziecie do lekarza pierwszego kontaktu, daje wam po prostu receptę. Pierwsza dawka, po miesiącu druga dawka i po pięciu miesiącach trzecia dawka, a potem co dwa lata. I mamy sprawę załatwioną, podobno na borelię jeszcze nie ma, a na odkleszczowe zapalenie jest. To weźcie sobie na odkleszczowe zapalenie, że działajmy, póki jeszcze jesteśmy zdrowi, jeśli mamy środki, żeby jakoś temu zaradzać. To ja polecam serdecznie szczepienie na odkleszczowe zapalenie mózgu. W lutym jest teraz czas, żeby latem już mieć tę odporność. Wiosnę już czuć, jak się wychodzi na spacerki. Na wsi psy już chodzą poza swoimi posesjami, bo będą chodzić na randki. Ptaszki już wesoło ćwierkają, a nawet widziałem dwa bażanty, gdzie jeden drugiego już, dwa samce się ganiały. Także coś już jest w powietrzu. Być może jakaś wiosna, tylko żebyśmy się nie zdziwili, jak w kwietniu przyjdzie minus osiem, po, poparzy nam mróz nasze wcześniej wysadzone lub wcześniej wysiane rośliny. Także nadal jest luty, pamiętajmy o tym, że to jest jeszcze zima. Z roślin ozdobnych. W zeszłym miesiącu mówiłem, że pelargonie, petunie można wysiewać. Jeśli tego nie zrobiliście w styczniu, jak teraz zrobicie w miarę na początku lutego, też się nic nie stanie, bo będzie południowe okienko, one może jeszcze nawet zdążą dorosnąć. Nie będzie widać tej różnicy w siewie styczniowym i lutowym, lutnim. Dobra. Lobelie, lwie paszcze, to jeszcze niektórzy sieją, ja tego nie mam zamiaru siać. Niektórzy na koniec lutego już sieją tagetes, czyli aksamitki. Te aksamitki pod koniec lutego niektórzy, którzy już sieją na rozsady, to wysiewają. I generalnie jak ja coś będę pokazywał, że wysiewam, to wcale nie znaczy, że już jest na to termin. Po prostu ja jestem osobą, która będzie z tym jeździć na rynki, więc ja już muszę mieć wyrośnięte w maju, koniec kwietnia, maj do końca maja, ja już muszę mieć te rośliny wyrośnięte, więc jeśli się troszeczkę spóźnicie, zrobicie to dwa trzy tygodnie później, nic się nie stanie. Ja to po prostu powinienem wysiać jako jedna z pierwszych osób, ale mamy już początek lutego, ja nie mam jeszcze wysianego kompletnie nawet jednego nasionka, żadnego selera, żadnego pora, żadnego, żadnej papryki nie mam, a będę na dniach siał, bo goni mnie czas i wiem, że mnie goni czas, ale mnie jako producenta rozsad do sprzedaży na rynku, a nie was jako osoby, która sobie na parapecie zrobi rozsadę, żeby posadzić w ogródku, tu was już czas za bardzo nie goni, także bez problemu.
W przypadku wysiewów, to w odcinku styczniowym, co robić w styczniu, mówiłem o niedługo dobrym terminie do wysiewania porów i selerów. To już jest dobry termin na wysiewanie porów i selerów. Jeśli to będą siane jakieś późne odmiany, to jeszcze możemy się z tym wstrzymać. Jeśli to są siane jakieś letnie odmiany na wcześniejszy zbiór, to selery, pory jak najbardziej. Papryki niektórzy już powysiewali w grudniu, w styczniu. W lutym jest dobry czas jak najbardziej, więc ja będę dopiero wysiewał paprykę, szczególnie te ostre Caroliny Reaper. Także pilnujcie się wiosną, bo będę miał rozsady prawdopodobnie w sklepie. Co jeszcze z psiankowatych? Z psiankowatych jeszcze bakłażana można byłoby próbować wysiewać. Pomidora na pewno nie, chyba że macie ogrzewany tunel, wysadzacie w kwietniu i będziecie mieć jak kontrolować temperaturę, żeby nie było przymrozków w tunelu nocą. To wtedy w lutym możecie, a w innym przypadku, jak w kwietniu nie macie jak dogrzewać, nie siejcie w lutym pomidorów. Na wczesny zbiór sałaty i wszystkie kapustne, jeśli tylko macie, najczęściej to będą uprawy wczesne w osłonach, czyli pod tunelami, w szklarniach. To luty już jest dobry czas, żeby to wysiewać, ale mówię, na wczesny zbiór, jak na późniejszy mamy czas. Sałatę możemy co dwa, co trzy tygodnie dosiewać bez problemu, mniejsze ilości i wtedy będziemy mieć na bieżąco listki w dobrej jakości, świeże, praktycznie, że prosto z ziemi, nie z żadnej tam lodówki, takie wiecie jakie. No. Luty to jest idealny czas na pędzenie bulw batata. O tym już robiłem chyba dwa sezony całe, więc teraz będzie trzeci sezon batata. Pędzimy bulwy w domu po to, żeby wypuściły pędy, my te pędy ukorzeniamy. Jak się ukorzenią, puszczą kolejne pędy, to można je znowu ciąć i tak robić aż do samego maja. Po połowie maja, kiedy mamy dosyć nagrzaną glebę, żadnego ryzyka przymrozków, sadzimy w pole, podlewamy i patrzymy, jak rosną nasze obiady październikowe. Początek lutego, dobry czas na cięcie drzew owocowych. Jeśli w prognozie nie macie jakiegoś wielkiego mrozu po minus dziesięć, po minus piętnaście, idźcie i tnijcie w ciemno, jeśli tylko pogoda jest sucha, bez żadnego deszczu zapowiadanego, to spoko. Po cięciu, już nawet nie maścią ogrodniczą, bo kto by miał na to czas, bańka z opryskiwaczem, preparat miedziowy, zabezpieczamy swoje miejsca cięcia razem z pędami, razem nie tylko te miejsca, które myśmy ruszali, tylko całe drzewo, wszystkie pędy zabezpieczamy. Niektórzy powiedzą tak, żeby spływało. Jak spływa, to już jest za dużo. Na wykresie skuteczności to już kiedyś mówiłem, że jak już spływa, to znaczy, że przeholowaliśmy i teraz ten preparat będzie w ziemi, a nie tam, gdzie powinien być, czyli na pędach. Także cięcie drzew owocowych. I pamiętajmy, że wycinamy maksymalnie około dwadzieścia procent korony na raz, bo później wpadniemy w błędne koło zbyt mocnego cięcia, drzewo będzie reagować zbyt mocno, wypuści półtora metrowe pędy. My wycinając te półtora metrowe pędy już wytniemy dwadzieścia procent korony, a gdzie dopiero korekta taka faktyczna, więc wytniemy więcej, drzewo się będzie bardziej stresować, wypuszczać jeszcze więcej tych półtora metrowych pędów. Nie wpadajmy w to błędne koło. Około dwadzieścia procent korony w jednym sezonie to jest maks i wycinamy od tego, co jest najbardziej potrzebne, to co najbardziej nam wadzi, a później w sezonie, jak będzie lato, to możemy sobie jeszcze gdzieś dodatkowo jakieś korekcyjne cięcia zrobić i nie będzie problemu. To nie będzie żadna tam zbrodnia. Więc przemyślmy to, czy chcemy bawić się z tymi półtora metrowymi wilkami, czy chcemy sobie uspokoić wzrost, bo uwaga, uwaga, nie zawsze trzeba ciąć. Jak jakiś pęd nam pasuje, ale jest pionowy, to może warto byłoby go jakoś obciążyć, żeby się odgiął i żeby był w miarę poziomy. Wypoziomowane pędy, to już mówiłem w odcinku ze stycznia zeszłego roku o wprowadzeniu do cięcia drzew owocowych. Wypoziomowane pędy hamują ze wzrostem i wytwarzają dużo więcej krótkopędów, z których będziemy mieć w przyszłym roku owoców, owoce. Pęd, który jest pionowy, nie będzie za bardzo rozwijał pędów bocznych, tylko będzie piął się w górę dominacją wierzchołkową. Odginając pędy, tutaj mamy inny spływ hormonów, czyli auksyn produkowanych w wierzchołkach pędów. Troszeczkę zdejmujemy dominację wierzchołkową, wytwarzamy więcej krótkopędów na jednym długim pędzie i szybciej będziemy mieć z takiego pędu owoce, bo jak tak będzie pionowo, to prawdopodobnie nie będzie owoców wcale. W rogu macie oczywiście odnośnik do tego filmu z wprowadzenia do cięcia drzew owocowych. To jest taki mój mini wykład tego, co ja bym robił, gdybym ja to ciął, nie patrząc nawet na drzewo. Generalne zasady, co musimy wiedzieć, zanim w ogóle wyjdziemy z domu z sekatorem, co chcemy osiągnąć. Ostatnia rzecz, ale nie mniej ważna. Ja cały odcinek mrużę oczy. Jest takie ostre słońce. Jeśli mamy teraz początek lutego, pogodę bez żadnej chmurki, ostre słońce, a w nocy przyszłoby jakieś tam minus siedem, dziesięć, to jest ryzyko, że na, nasze pnie drzew owocowych będą pękać. Dlatego właśnie na taką pogodę się bieli. Nie ze względu na żadne tam szkodniki, a bo ci robal po korze nie wejdzie, bo coś. Szkodniki, które powodują, że nasze owoce są w cudzysłowie robaczywe, mają skrzydła. One sobie przylecą, czy spod kory, czy spod korony naszego drzewa z ziemi wyjdą, czy od sąsiada przylecą. One i tak, i tak na owoc przylecą, a nie wejdą. To jest bzdura. Mówienie o tym, że bieli się, żeby szkodniki, żeby robale nie wchodzi. Bzdura kompletna. Bielimy na taką właśnie pogodę, że ja jak patrzę na południe, to świeci mi ostro w oczy, a w nocy jak bez żadnych chmur przyjdzie znowu na minusie, to będzie odczuwalna bardzo nisko. Duża różnica temperatur w dzień, kiedy z jednej strony ruszają soki, w nocy przychodzi mróz i pęka. I będzie pękać. Jest to bardzo prawdopodobne. Kolejny mit. Młode drzewka nie pękają. Guzik prawda, pękają tak samo. Jeśli tylko są ciemniejsze, to szybciej. Jeśli są bardziej szare, to później. Dlatego niektórzy nawet pryskają jakąś glinką kaolinową, żeby te drzewa nie, nie bielić, tylko po prostu jadą z opryskiwaczem i bielą wszystkie pędy. Także glinką kaolinową, ciekawostka. Jeśli chodzi o odcinek co robić, co siać w lutym, to o analizie gleby, o tym całym odkleszczowym zapaleniu mózgu pamiętajcie bardzo. To jest bardzo potrzebne. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo, prawdopodobnie z jakiegoś siania. Bądźcie na bieżąco, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie jakiś komentarz. Jeśli nie macie, to subskrypcję. Do zobaczenia, cześć.